Dzień dobry, witam serdecznie. E, Chcielibyśmy podziękować za e, wyzwanie, e, które zostało przed nami e, złożone. Chcielibyśmy również podziękować za nominację firmom KONSTAL Bralin, AKCES Kępno i Sołectwu Domasłów. Tym samym chcielibyśmy nominować kolejne firmy do zabawy. To jest Poprawa z Kobylej Góry, JANMAR z Trzcinicy, jako że do tej pory wyzwania nie podjęli, ale również e, we would like to go even wider and nominate IKEA Purchasing in Älmhult in Sweden. E, pomagamy, pompujemy dla Wojtusia. Dziękuję.